Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, gdzie znaleźć Ulrikę w momencie, gdy ona ucieknie z miasta Malwa. Jest ona dokładnie w tym miejscu, wioska Harf. Znajduje się ona na lewo od miasta Vernworth. Tylko żeby ją tu zastać, będziemy musieli zrobić kilka misji. Jak już tutaj dojdziemy, podejdzie do nas Fioran i będzie nas prosił o to, żebyśmy mu pomogli z zabiciem kilku jaszczurów w tej wiosce. Jak to zrobimy, to będziemy musieli tutaj przyjść za kilka dni, tylko to nie działa na takiej zasadzie, że sobie tutaj odpoczniemy albo zrobimy obozowisko, które jest właśnie obok tej wioski, dokładnie w tamtym miejscu. Ja musiałem cofnąć się tak gdzieś konkretnie, na przykład do samego miasta Vernworth, wrócić tu znowu za te kilka dni i dopiero wtedy Fioran podszedł do nas znowu poprosić, żebyśmy jeszcze raz pomogli mu z zabiciem tych jaszczurów. Jak mu już drugi raz pomożemy mu z tymi jaszczurami, to powinny pokazać się tutaj postacie. Jest taka możliwość, że jeszcze tutaj w tej jaskini będzie trzeba zrobić misję, w której będziemy musieli wejść dokładnie w głąb tej jaskini i uratować kilku wojowników. Ale nie wiem, czy jest to konieczne, więc radziłbym w pierwszej kolejności zrobić właśnie tę misję z tymi jaszczurami, poczekać, aż Ulrika się tu pojawi, a jak się nie pojawi, to po prostu pójść i tam zrobić jeszcze tą misyjkę. Z tego, co mi jeszcze wiadomo, to trzeba tą misję wykonać przed zrobieniem ferii oszustw, czyli przed misją z koronacją. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników i zostawienia suba. Strzała!